Za oknami piękna polska złota jesień i aż chce się dalej jeździć na motocyklu. Do momentu, kiedy wyjdziemy z domu i okazuje się, że jest jakieś cztery, może pięć stopni i cały czar pryska. Dlatego w dzisiejszym odcinku pięć sposobów, pięć akcesoriów odzieżowych, które pozwolą przedłużyć nasz motocyklowy sezon. Sposób numer jeden to element, o którym myślimy zaraz, kiedy robi się zimno na dworze, czyli bielizna termoaktywna. Pamiętajcie o tym, że nie każda bielizna termoaktywna ochroni nas przed chłodem, więc kiedy będziecie w sklepie szukać takiej bielizny, to pamiętajcie, żeby wybrać odpowiednią i dobrze przeczytać, co jest w opisie. Jednym z przykładów jest termoaktywka od polskiej marki Rebelhorn Therm dwa i faktycznie jest ona przeznaczona na te chłodniejsze dni. Taka termoaktywka ma dwa zadania. Przede wszystkim izolować nas od niskiej temperatury zewnętrznej i drugie zadanie, czyli odprowadzać pot. Bo umówmy się, kiedy się spocimy, to w pewnym momencie i tak zrobi nam się zimno. Do kompletu warto również pomyśleć o skarpetach, ponieważ kiedy nasza klatka oraz nasze nogi będą odpowiednio chronione, to z czasem może przyjść moment, że po prostu zrobi nam się zimno w stopy. Te skarpetki wykonane są z włókna Held Merino i poza tym, że mają zwiększać nasz komfort cieplny, to również wpływają na odpowiednie odprowadzanie potu. Co za tym idzie, nie mamy żadnych obtarć. I co jeszcze jest ważne w skarpetkach tego typu, to są one zazwyczaj uciskowe, więc pobudzają krążenie w naszych nogach i co za tym idzie, jest nam cieplej. Wracając do bielizny termoaktywnej od Rebelhorna, znajdziemy tutaj oczywiście standardową koszulkę, spodnie i jeszcze jeden ciekawy element, czyli koszulkę połączoną od razu z kominiarką. A jeśli chodzi o kominiarkę, to przechodzimy do sposobu numer dwa. Szyja to jeden z newralgicznych punktów. Nawet jeśli mamy wysoki kołnierz w turystycznej kurtce, to i tak po jakimś czasie będziemy czuli, że robi nam się tutaj chłodno. I w takim wypadku warto zaopatrzyć się w komin lub kominiarkę. I ktoś z Was może powiedzieć, że przecież cały rok jeżdżę w kominiarce, nawet jak jest trzydzieści stopni i w sumie za bardzo mi to nie pomaga. Byłoby po prostu za prosto, jakby był tylko jeden rodzaj kominiarki. Dlatego ja pokażę Wam coś innego. Na pierwsze chłodne dni Rebelhorn ma swoją kominiarkę therm, czyli tą na chłodniejsze dni z dodatkowym długim kołnierzem. Dzięki temu kołnierzowi można sobie wszystko ładnie ułożyć i nic nas nie będzie zawiewało. Jednak jeśli to by było za mało, to kolejna ich kominiarka ma windstopper, czyli naprawdę jeśli jest mocny wiatr, robi się coraz chłodniej, to kołnierz, który mamy tutaj, nas przed tym zabezpieczy. Ale jeśli nadal byłoby to dla Was za mało, to w ofercie Helda znajdziemy kominiarkę, która ma kołnierz wykonany z Gore-Tex Infinium Windstopper, czyli umówmy się, najwyższy stopień windstoppera, jaki znajdziemy na rynku. Jest jeszcze coś dla tych, którzy niespecjalnie przepadają za kominiarkami. Na przykład ja. Ja kominiarkę zakładam tylko w naprawdę newralgicznych momentach i jak już jest naprawdę mega zimno. Zaraz przed tym korzystam z czegoś takiego jak po prostu sam kołnierz. I możemy albo mieć standardowy kołnierz, albo na przykład taki jak od Helda, który ma również wbudowany windstopper. Sposób numer trzy to odpowiednie rękawiczki. I jest to drugi punkt newralgiczny. Umówmy się, nasze dłonie bardzo szybko zmarzną na motocyklu, tym bardziej w dłuższej trasie. Pamiętajcie o tym, że nie wszystkie rękawiczki z membraną są rękawiczkami na chłodniejsze dni. I druga sprawa, rękawiczki na zimne dni, tutaj nie warto oszczędzać. I już Wam tłumaczę dlaczego. W tańszych rękawiczkach izolacja będzie z niższej półki i co za tym idzie, żeby nam było cieplej, będzie jej nawalone jeszcze więcej i rękawiczki będą grubsze, takie jak narciarskie i przez to będziemy mieli gorsze czucie na manetce. W przypadku lepszych rękawiczek, lepszej zastosowanej izolacji będzie ona cieńsza, a będzie nam tak samo ciepło i dzięki temu będziemy mieli lepsze czucie. I jak możecie zobaczyć po rękawiczkach od Helda, nie wyglądają one jak typowo narciarskie. Model Held Satu dwa to bardziej standardowa rękawiczka, mamy tutaj membranę Gore-Tex i mamy bardzo ciekawą komorę z wyściółką Pique Push Pull. Tak, bardzo ciekawa nazwa, ale naprawdę ta wyściółka wewnątrz jest przyjemna i dodatkowo chroni nas przed niską temperaturą. Drugi model Madok przede wszystkim ma twardy ochraniacz i drugi element, który się wyróżnia, to elastyczny ściągacz, dzięki któremu będzie nam dużo łatwiej zakładać kurtkę, czy to na rękawiczkę, czy do środka. I mam dla Was jeszcze jedno ciekawe rozwiązanie, coś co ja osobiście stosuję i naprawdę dla mnie jest to sztos. Mówię tutaj o rękawiczce wewnętrznej Skinny Gore-Tex Infinium. Jest to, jak widzicie, taka bardzo elastyczna rękawiczka i jest to dodatkowa warstwa. Przede wszystkim jest ona wiatro i też wodoodporna i druga sprawa, wspomaga odprowadzanie potu, więc nasze ręce pomimo długiej drogi, pomimo ciepłych rękawiczek nadal będą suche i będzie nam po prostu komfortowo. Sposób numer cztery. Jeśli macie tatę motocyklistę, dziadka motocyklistę czy wujka motocyklistę, którzy na motocyklach zjedli już zęby, to jeśli chodzi o niską temperaturę, to na pewno Wam powiedzą, że najważniejszy jest pas nerkowy. I wiecie co? Mają rację. Nasz pas wykonany jest z materiału wiatroodpornego, czyli z windstoppera Infinium Gore-Tex. Możliwe, że teraz zaskoczę wszystkich młodych adeptów jednośladu, ponieważ pas nerkowy nie wpływa tylko na nasz komfort termiczny, ale również odciąża nasz kręgosłup i kiedy jedziemy po naprawdę złej drodze, To trzyma wszystkie wnętrzności na swoim miejscu. Podobnie jak wszystkie inne akcesoria z tego samego materiału, również pas jest oddychający, a co za tym idzie, plecy nam się nie spocą i nerek nam nie przewieje. Jeśli akurat nie jedziemy w zestawie turystycznym albo ogólnie nie mamy możliwości połączenia kurtki ze spodniami, jest to dobra alternatywa dla takich strojów motocyklowych, czyli na przykład jakaś miejska kurtka z jeansami, do środka wkładamy pas i jesteśmy dodatkowo właśnie chronieni przed niską temperaturą. Ale oczywiście turyści, jeśli jadą w jakąś dalszą trasę i chcą mieć dodatkową ochronę, jak najbardziej polecam. I sposób numer pięć, ten, który widzicie na mnie, czyli przeciwdeszczówki. Mam nadzieję, że teraz nikogo nie zaskoczę tym, że przeciwdeszczówki mają funkcję zarówno wodoodporną, jak i wiatroodporną. Zacznę od tego, że przeciwdeszczówki można podzielić na dwa rodzaje. Pierwszy, taki bardziej podstawowy, bardziej budżetowy, tak zwany kondom. Jest to przeciwdeszczówka, która nie oddycha, ale jeśli zależy nam na ochronie nawet przed największą ulewą i tym, żeby nic nie przedostało się do środka, łącznie z zimnym powietrzem, to sprawdzi się idealnie. I mowa tu o takim modelu jak Patrol. A druga grupa to już membrany, czyli nie dość, że chronią nas przed deszczem i przed wiatrem, to również oddychają. Czyli jak będziemy jechać w bardzo wysokiej temperaturze, to pot ze środka zostanie odprowadzony na zewnątrz. I przedstawicielem tej drugiej grupy jest zestaw Rebelhorn Ocean. Taką kurtkę albo cały zestaw traktujemy po prostu jako dodatkową warstwę, która sprawdzi się zarówno w taką pogodę jak mamy teraz, czyli jakieś pięć do dziesięciu stopni, ale sprawdzi się również przez cały sezon. Na przykład kiedy w jakiś ciepły dzień jedziemy na wycieczkę i wracamy późnym wieczorem, a mamy jednowarstwową kurtkę meszową. Zarzucamy kurteczkę i jest nam od razu cieplej. Dużą zaletą modelu Ocean jest to, że mieści się w taki mały woreczek, więc wciśniemy to albo do plecaka, albo do kufra. Przy takich dodatkowych warstwach warto wspomnieć o tym, że jeśli chodzi o rozmiar, to w przypadku jeśli macie kurtkę S, to taką kurtkę również kupujecie S. Są po prostu one odpowiednio dopasowane. I druga sprawa, raczej dobrze dopasowujcie rozmiar do waszej sylwetki, bo jak będą za duże, to umówmy się, będzie to trzepotało jak żagiel na wietrze. Jak to mówi stare motocyklowe przysłowie, nie ma złej pogody do jazdy na motocyklu, są tylko źle ubrani motocykliści. Jednak pamiętajcie, że odpowiedni ubiór to nie wszystko. Kiedy zmienia się pogoda, to również powinno zmienić się wasze myślenie co do jazdy na motocyklu, bo zmieniają się po prostu warunki. Dajcie znać w komentarzach, jak wy się zabezpieczacie przed niską temperaturą i czy dla was sezon już się skończył, czy dla was sezon motocyklowy się nigdy nie kończy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.